Yo, Skrill, drop it hard.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj KaktusPolak, a to jest kolejny odcinek ze SpinTires. Jak widzicie, jesteśmy w menu. Będziemy wybierać mapę. Eee, widzowie powiedzieli, chyba tam jeden w komentarzach, że ma być to wzgórze. Więc jak chciał, tak będzie wzgórze symulacyjne. I rozpoczynam rozgrywkę. Tak. Dobra. Nowa mapa, nowe wyzwanie. Niestety zaczynamy w nocy, jak widzimy. Mam jedno auto? No cóż. Zobaczymy na mapę. Można na duże koła. Zmień. I tak. Spornik, możemy? Tak, możemy to da, albo nie, no po co mi to? Skrzyniowe. Sterna. Niech będzie to, co mamy. Trudno. Co możemy tu dać? Tylko to. Dobra. Mapa. Aha. Czyli pierwsze co zrobimy, zjedziemy z tej górki. O, fajnie, widzę, że umiejscowiony. Jedziemy gdzieś tutaj i po prostej. Więc odpalamy tego potwora i jedziemy do akcji. Ciekawe, czy widz wiedział, w co mnie pakuje. Czy będę miał na początku tylko jedno auto, czy jak? Jak widzieliście, na razie zawiesiłem projekt Blood Omen, ponieważ mam małe problemy techniczne, a widzę, że taką małą oglądalność, więc jeśli będzie miał dużą albo widzowie będą chcieli, to oczywiście nagram. Jak będziecie chcieli, to nagram. Zacznę, postaram się go naprawić i zacznę go z powrotem nagrywać. O, już widzę, czego nie będę lubił na tej mapie. <laughs> Tego mostu. Przynajmniej jest lepiej niż tamtej, że przez rzekę przejeżdżaliśmy. O, dobry początek, uszkodzony pojazd. Tu, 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 tu. Nie mogę tu w prawo zjechać? Hmm. Dobra, mniejsza z tym. Dobra, dawaj. To wiecie, o co mi chodziło, nie? Mi też chodziło o to, ale... Chcę włączyć ten wyższy bieg.
Nie wyszło. Chyba mi się nie uda. Dawaj, tworzę. Szkoda, że nie mamy paliwa. Też by się przydało. Znowu mostek, naprawdę. To, czego najbardziej nie lubię w tej grze. Jest tego tutaj dużo. Niestety. Nie, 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 nie! Jak widać, dobry początek. To. Mogło trochę dla... Mogło być trochę stuków i brzęków, ale musiałem mikrofon przestawić. Ale mi za to może być trochę lepiej słychać. Kręć w prawo. Jak na razie, no podoba mi się mapa. Mało błotek na początek i tak dalej. Odcinek może być trochę krótszy, dwadzieścia minut, nie dwadzieścia pięć, ani trzydzieści. A mi się wydaje, że takie są nawet lepsze. Mi się szybciej renderują, wysyłają. A chyba się wygodniej nawet je ogląda. O, tu można włączyć ten zwykły bieg. Bo jest droga szosowa. Podoba mi się, podoba. Tyn, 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 tyn. Co to? Jaka góra? Wow. Ale już uszkodziłem, ale no podoba mi się jak na razie ta mapa, bardzo fajna. Widzę, że ten, kto mi ją kazał nagrywać, wiedział, o co chodzi, <laughs> co to za mapa i no dziękuję ci, dziękuję. Że mam jakieś fajne wyzwania, drogi i tak dalej. O. Ja już widzę, jak to będzie się łazem cięło. O kurczę, aż się boję. Na luzie zjedziemy, nie będę przesadzał, bo już <laughs> tyle go uszkodziłem. Tak, wiem, że mam pakę, ale chciałbym ją zatrzymać na naprawę pojazdu, który znajdę, mam nadzieję. Znajdę. Na ręcznym. Zmieścimy się? Chyba nie. Włączę nawet na cztery koła, bo po co ma być włączony? No. Wyrobię się? Mam nadzieję, że tak. Na styk. <laughs> Troszkę nie grałem, nie mogę się przyzwyczaić do sterowania. Ale dlaczego się wgniata asfalt? Aż takie ciężkie są te pojazdy?
Z tego co widziałem, to w opcjach się da włączyć od-, odkształcanie terenu, ale jak dla mnie to jest głupota. Chyba że ktoś ma słaby komputer, no to wtedy, ale... Już o to w tej grze chodzi, błoto tak dalej, no. Ja zaraz ten pojazd zniszczę, zanim dojadę do odkrywania terenu. I tak możecie pisać, że nie umiem jeździć. Tyn, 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 tyn. Fajnie się tu jeździ, ale <laughs> trochę trudno, jak widać. O! Koła mi się blokują. No, poszło. Może trochę nie umiem jeździć się. To się zgadza, zgodzę się. Co? Mógłby mi ktoś powiedzieć, co się stało? Napiszcie w komentarzu, dlaczego mi silnik zgasł. Ja jestem bardzo ciekaw. Dobra, mapa. Już prawie jesteśmy. Fajnie wygląda drogi jakieś. No, taka kawałek drogi. Nie być takiego, ale jak uszkodziłem. Mam nadzieję, że nie będzie potrzebować paliwa, to dokąd jadę. Czy... Mam nadzieję, że po drodze znajdę pojazd i nie będzie potrzebował paliwa. Już widzę, że trzeba włączyć coś mocniejszego. Pewnie do tą drogą dojadę do, do ukrytego terenu. Lub nie. Chyba jest tam. Tak, widzę już, dobra. Się będę pieprzył. Lepiej się łazem odkrywa. Ta droga przypomina mi e, drogę z takiego jednego serialu. E, hardkorowi kierowcy ciężarówek, coś takiego. Widzę, że równiny. Mam nadzieję, że nie tak jak w ostatnim mapie mi się auto zablokowało.
Piotr usunięty. Dobra. Teraz idziemy do kolejnego. Czy do tego? Może zrobimy tak, do drewna. Tak. To jest postęp w grze? Cel N dwadzieścia jeden. H. O, już to widzę, jak to będzie masakra. Dobra. Yy, drift. Może jakieś auto tu wypatrzymy? Nope, nie widzę. Nie dziwiłbym się, jak, jak jakieś pominęłem. Dużo kamieni tutaj jest. Co mi się oczywiście nie podoba, bo dużo auto uszkodzę. A na biegu nie będę włączał. Albo co mi to? No dobra, nie. Nie udało mi się, więc to coś znaczy. Wiesz, że coś się dzieje. Zaczyna kopcić. No, taki mały kawałek przejechałem. Pod górkę, mam nadzieję, że nie będzie nic trudnego. Duży, dobrze, że duże koła wziąłem. Nie, no dobrze sobie radzi. Ale mógłbym włączyć ten... No, na, nawet to trzecim biegiem, o już. To będzie automat, automat pierwszy i drugi, o. O, coś tam stoi, jakiś budynek. Mogę tam zajechać? Gdzie jestem? Nie. Ja jestem tutaj. Hmm. Tam może być auto. Co by tu zrobić? Spróbuję tam zajechać. Na razie jeszcze nie będę się yy, ten mm, porywał do drewna, ponieważ nie mam drugich aut, które by mi się uwaga, przydałyby mi się. Nie mam też odkrytego terenu, więc nie wiedziałbym, jak którym dojechać, żeby było łatwiej nie zniszczyć auto. Co to za budynki? Wow. Miasto w lesie? Dobra, nieważne, cofaj.
Jakieś bloki są w lesie albo co? Dobra, bieg do przodu. W lewo. W lewo, w lewo. Jakby ten odcinek nazwać? Hmm. Ale później o tym pomyślę. Może coś mi się jeszcze trafi. Warsztat. No proszę, szkoda, że nie mogę go odkryć. Ej, mi się tu nie przychylaj. Ja źle jadę. Bardzo mnie ten warsztat ujął. Chwilę. Tu, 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 tu. Dobra, muszę. Wsteczny. Kręcę w prawo. Kamera. Weź się ustaw. Co tak na górze jest? A widzę auto. Ale by kamerka w środku była, też by się przydało. Tak klimat by się wpadł, bo można się wczuć w to. Ja nie wiem, czy bym w nią jeździł, szczerze mówiąc. Trudno by było. Jak ułazem po tych drogach tak poskakać. No, no, to by fajnie było. Ja poskakać, a później auta nie ma. Najlepiej na początku jest podkrywać tereny. Dobrze. O, tu jest paliwo. Teraz, teraz. Oczywiście innego auta dalej nie widzę. Więc pojedziemy może w tą stronę. Kolejne jakieś bloki, co kolejny warsztat, czy to jest ten tamten warsztat? No już nie wiem. O, czy ja tam widziałem? Tak, jest. Jestem szczęśliwy. Nawet dwa. Nie, trzy.
To jest znalezisko, ja wam mówię. Trzeba screenshoty porobić. Nazwę ten odcinek Znalezisko w lesie. Miast, yy, bloki i tiry. O, dobra. To jest dobre, to jest dobra nazwa. Teraz tylko jakoś fajnego screenshota. Się przeniosę do tego auta. I zobaczymy, jak one, w jakim one są stanie. Podejrzewam, że w, no, nie za dobry. Taki screenshot. Hop. Będzie. I tak, pojedziemy może tym. Co on tu ma? Ma to tam. Więc. Naprawa. Nie mogę. Więc napraw tego. Zmień pojazd. Ten jest w jakim stanie? Też dobrym. Ten jest w stanie... O. Też dobrym. Więc pojedziemy może tym. Podoba mi się. Pojedziemy zwiedzać teren. O kurczę, jak sobie daje radę. On ma chyba... Tak, on ma napęd tylko na tył. Tutaj w prawo. Ale fajnie sobie daje radę. Nie wiem, czy UAZ nie zastąpi. Ale też też mało pali. Teraz sobie myślę, co żebym ja się wpakował. Patrzcie, jakie błoto. No, trzeba odłączyć. Blokować dyferencjał. O. Widać, że to coś ma kopa. I co? Jedziemy w, poza drogę? Ups. Nie zaleję go. Teraz myślę, czy by nie skończyć odcinek, bo to już dość sporo nagrałem, więc... A teraz Fraps robi tak, że dość małe pliki robi, co mnie oczywiście cieszy, ale też mam niezbyt dużo miejsca na dysku. Eee, wyciągarka. Nie wiem, do czego by się tu przyczepić. O, dobra.
Jeszcze podgazuj. Ta wyciągarka to jest jednak moc, nie ma co. Mało co zamontować jeszcze tylko już małą przyczepkę i można iść naprawdę. No jakoś tak dziwnie się ustawiła ta kamera. Stop. Źle. Też nie. To było gdzieś tam w lesie. Tak, widzę nawet. Dajesz. No, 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 no. Fajnie wygląda. Szkoda, że nie jest jakiś... Szkoda, że się kolorów nie da zmienić. A co tam? Brawo. Zaraz mi się skończy czas nagrywania. Tylko odkryjemy ten teren i koniec. Jeszcze spróbuję coś pomiędzy drzewami wyrobić. Jak się prawie udało się. Prawie na styk. Yy, gdzie jest? Tutaj jest. Teraz teoretycznie jestem gotów odkry- ten yy, drzewo wozić. Tyle znalazłem pojazdów. To takie fajne. Podobają mi się. Aj, na kamienie najechałem. Zgadza się? Tak. Nie wiem, czy teraz mi się uda wyjechać z tym. Rozumiem. Czas mi się kończy. Ale jeszcze nie skończyłem. Ciągarka. I teraz chyba powinno starczyć. Wolniej. Nie. Mogę się do przodu podepiąć, byłoby fajnie. A mi się wydaje, że ma dość długi ten zasięg, zasięg wyciągarki. Mi się wydaje, że inne to mają krótszy. Oczywiście może mi się tylko wydawać, nie? O, daj siebie wszystko. Celi sto blisko. Właśnie sobie zdaję sprawę, że przez ten, to jest jedenasty odcinek, nie dowiozłem ani razu drzewa, a trzy razy mapę zmieniam. Ale te, i te już zostało, naprawdę mi się podoba. Więc na ten odcinek to by było tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mi się bardzo przyjemnie teraz grało, więc ja się z wami żegnam i cześć.